Legenda o Warmii, Łynie i Kirsnie. Dawno, dawno temu, na skraju gęstego lasu, w małej drewnianej chatce mieszkało ubogie, lecz szczęśliwe małżeństwo, Warmia i Mazur. Choć nie mieli wiele, codziennie dziękowali losowi za siebie i swoje dwie córki. Starsza z nich, Łyna, miała włosy koloru dojrzałych kłosów pszenicy, złote i lśniące w słońcu. Młodsza, Kirsna, nosiła burzę włosów czarnych jak noc. Mazur trudnił się drwalstwem, a Warmia prowadziła dom i z oddaniem wychowywała dziewczynki. Pewnego ranka, gdy Mazur szykował się do pracy w lesie, Warmię ogarnęło złe przeczucie. Próbowała go powstrzymać, błagając, by został, ale on tylko uśmiechnął się i machnął ręką, jakby chciał rozwiać jej niepokój. Tego dnia jednak wydarzyło się nieszczęście. Podczas ścinki drzewa Mazur źle się poczuł i nie zdążył uskoczyć przed spadającym pniem. Zginął na miejscu. Gdy wieść o jego śmierci dotarła do Warmii, z bólu pękło jej serce. Odeszła niedługo później. Łyna i Kirsna zostały same. Mimo tragicznej straty siostry trwały przy sobie, wspierając się i otaczając miłością. Z czasem jednak los znów wystawił je na próbę. Kirsna poważnie zachorowała. Jedynym ratunkiem był rzadki wywar z ziela, rosnącego daleko poza granicami lasu. Łyna nie wahała się ani chwili. Zostawiła siostrę pod opieką natury i ruszyła w nieznane, by zdobyć lekarstwo. Wiedziała, że droga będzie niebezpieczna, ale miłość do Kirsny dodawała jej odwagi. Podczas wędrówki Łyna natknęła się na grupę rozbójników. Przerażona, wiedząc, że nie zdoła uciec, rozpłakała się gorzko. Jej łzy popłynęły po ziemi, aż w końcu całkowicie się w nich rozpłynęła i zamieniła się w strumień, który z czasem stał się piękną rzeką. Kirsna, czując w sercu niepokój, nie mogła dłużej czekać. Choć jej ciało było słabe, a choroba wycieńczała z każdym dniem, wyruszyła w ślad za siostrą. Szybko jednak zagubiła się wśród leśnych ostępów i nie zdołała wrócić. Zmarła, a jej ciało złączyło się z ziemią, z której wyrósł nowy strumyczek, cienki jak pasmo jej długich, czarnych włosów. Wody obu sióstr spotkały się w miejscu, gdzie niegdyś przyszły na świat. Od tamtej pory płyną razem, cicho, lecz nieprzerwanie. Na pamiątkę tej tragicznej, ale pięknej historii ludzie nazwali tę ziemię Warmią, a rzeki, które przez nią przepływają, do dziś noszą imiona Łyna i Kirsna.